Nazywam się Katarzyna Nosowska. Mam prawie pięćdziesiąt lat. Przede wszystkim chciałabym zaznaczyć, że jest coś nieprawdopodobnie ostatecznego w rozważaniu własnego mistrzostwa. Wydaje mi się, że człowiek, który choćby przez sekundę pomyśli o sobie w kategorii mistrza, coś sobie zamyka. Wydaje mi się, że w dziedzinie dowolnej sztuki nigdy nie następuje moment, w którym możemy uznać, że ostatecznie osiągnęliśmy zadowalający nas lot. Ja tak mam. Być może są tacy, którzy rzeczywiście czują się mistrzami w swojej dziedzinie. Ja myślę, że jednak bardzo wygodnym jest y, przypuszczać, że cały czas jest przed nami jakiś, jakiś punkt, do którego możemy zmierzać, który nieustająco się od nas jakby oddala, bo to działa bardzo motywująco i sprawia, że można sobie przygodę na przykład z pisaniem rozsmarować na całe życie. Chciałabym może opowiedzieć wam, jak piękne to może być spotkanie. My jesteśmy ludźmi i posługujemy się językiem, używamy mowy, a czasami zdarza nam się, mam wrażenie, zapomnieć o tym, jak niezwykła to jest umiejętność. Jestem związana ze słowem zawodowo. Na początku był to tylko i wyłącznie, powiedzmy, w moim odczuciu jakby zawód. Traktowałam to tak, jak nakazuje piosenka teksański, czyli piosenka musi posiadać tekst. Ale potem się okazało, że, że stało się to chyba jedną z największych przygód mojego życia. Ja po prostu pokochałam pisać i myślę, że człowiek, który chce się związać takim solidnym węzłem, niemal małżeńskim <laughs> ze słowem, no przede wszystkim powinien mieć do słowa szacunek. I chciałabym opowiedzieć o tym, jak bardzo szanuję słowo i zachęcić was do tego, żebyście podobny szacunek potrafili, zechcieli w sobie wywołać w stosunku do słowa.
Jeżeli planujecie pisać teksty piosenek, to, to odpowiedzialność moim zdaniem powinna pojawić się błyskawicznie. Jest, jest czymś szalenie ważnym, ponieważ nie trzeba bardzo długo przebywać na tej planecie, żeby, żeby zrozumieć, zauważyć, a wręcz nawet z własnego doświadczenia wyciągnąć wniosku, że słowo ma nieprawdopodobną moc. Um, naprawdę można prawie zabić słowem. To jest niesamowite narzędzie i, i, i dlatego trzeba, podobnie jak bronią palną, posługiwać się nim bardzo odpowiedzialnie. Myślę też, że intencja jest bardzo ważna. Bardzo ważna. Ja nawet kiedy pisałam teksty, które być może nie do końca były przyjemne dla, powiedzmy, odbiorcy, to zawsze miałam taką głęboką w sobie zakorzenioną, pierwotną, moją własną intencję, żeby tak naprawdę nikomu nie, nie zrobić krzywdy. Mogę wskazywać na coś, mogę, mogę dotykać trudnych tematów, mogę używać nawet słów, które są postrzegane jako nie nadające się do wyśpiewywania, ale zawsze pamiętam, że te zestawy słów muszą być bezpieczne dla, dla drugiego człowieka. Miałam kiedyś taką przygodę, kiedy no, byłam jeszcze młodą osobą, niedojrzałą, nie wiedziałam na temat życia tyle, co teraz i własne emocje postanowiłam odreagować w tekście. Oczywiście zawsze piszę emocjonalnie, natomiast to był tekst do piosenki Zoil i dotyczył bardzo konkretnej postaci życia muzycznego, a mianowicie dziennikarza. Gdzieś dotknął jakiegoś czułego punktu we mnie, a ja postanowiłam odpowiedzieć nie oko w oko, tylko w tekście piosenki. I to nie było mądre, uważam, że pewne rzeczy trzeba załatwiać jakby honorowo. Nie wiem, spróbować porozmawiać z kimś bezpośrednio, bo piosenka zostaje i, i no i to nie jest fajne, kiedy, kiedy jest człowiek na świecie, chodzi po, po, po tej skorupie ziemskiej człowiek, który wie, że zawarłam pewien komunikat skierowany bezpośrednio do niego i jeszcze bardzo wiele innych osób wyśpiewuje go na głos. Dlatego czasami trzeba się bardzo głęboko zastanowić, czy, czy po prostu ma to sens. I czy chcemy zostawić takiego czasami kleksa po sobie dla potomnych.
Myślę, że w, w, jakby w, w tym takim naszym środowisku, powiedzmy ludzi, którzy, którzy spotykają się po to, by wygenerować piosenkę. Piosenka to jest utwór słowno-muzyczny, więc jakby jeżeli przynależymy do tej kategorii osób, artystów, które chcą wysyłać w świat piosenki, to tutaj zaobserwowałam pewne kategorie wagowe, <laughs> że tak powiem. Warto na początku zadać sobie pytanie, w której kategorii chcemy walczyć, po prostu. Oczywiście w cudzysłowie walczyć, bo, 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 bo w tym w ogóle nie chodzi o żadną walkę. Są teksty piosenek, które określiłabym mianem stricte użytkowych. Muzyka, piosenka, rytm, nóżka chodzi, tekst do tego. Taki tekst nie musi być y, wagi ciężkiej. Taki tekst może być jak mgiełka, delikatny. Często ludzie mówią, że to są teksty o niczym. Nie wydaje mi się, żeby było o niczym. Czasami sztuką wielką jest napisać tekst, który nie posiada żadnych kantów, który jest obły. Ale nie mówię tego w znaczeniu pejoratywnym. Jest obły, czyli po prostu w żaden sposób nie przeszkadza słuchaczowi e, być z piosenką. To jest jedna kategoria. Jest też kategoria tekstów, powiedzmy, no, cięższej wagi. Ja jestem przedstawicielką tej właśnie grupy. To są teksty, które, które dotyczą nie do końca zawsze przyjemnych odsłon życia człowieka. Mnie interesuje człowiek w tekstach. Więc nie wybieram się, z, nie wiem, z piką, czy, z, czy nie wsiadam do czołgu po to, żeby wojować o cały świat, wypowiadać się w sprawie całego świata. Natomiast bardzo interesuje mnie e, człowiek, pojedynczy człowiek, bo wiem, wierzę bardzo w to, że, że jak się pozna jednego człowieka, jak się jeden człowiek wypowie do reszty, to się okazuje, że możemy zdobyć wiedzę na temat ludzkości w ogóle. Ale to jest takie bardzo jednak kameralne, powiedziałabym. No i są też te teksty bardzo ciężkiej wagi. To są teksty, które pisze się w oparciu o intencję, która mówi, że chcemy tekstami zmienić świat. To jest bardzo poważna kategoria. Mm. Bardzo też trudna moim zdaniem. Ja ledwie kilka razy zdobyłam się na odwagę, by napisać jakiś komentarz do, do tego, co zachodzi na świecie na przykład, do świata jako, jako tej masy doświadczeń ludzkich. I robiłam to zawsze z wielką nieśmiałością, ponieważ cały czas nie czuję się gotowa żeby przedstawiać jakąkolwiek receptę na zmianę świata. Ja marzę o tym, natomiast nie, nie, niechętnie piszę o tym w tekstach. Więc ograniczam się do tej bardzo kameralnej wypowiedzi, takiej właściwie interesuje mnie spotkanie jeden na jeden ze słuchaczem. Ja wiem, że czasami jest ich bardzo wielu, ale ja sobie wyobrażam, że zwracam się do jednej osoby. Czyli właściwie chyba rozpoznaję te trzy kategorie. Mgiełki, chmurki, ptasie mleczka, bez kantów, trochę cięższy kaliber, ale bez ambicji, nie wiem, zmieniania całego świata, no i ten najcięższy kaliber, czyli, czyli manifesty, czyli no bardzo gruby przekaz dla całej ludzkości.